Witajcie kochani, dzisiaj mam dla Was naprawdę coś specjalnego. Otóż przygotowałem dla Was idealne zestawy do impregnacji kostki brukowej. Na pewno każdy z Was jest ciekawy, co to za zestawy i co wchodzi w ich skład. Także jeśli masz kostkę brukową, masz taras z płyty betonowej lub ogrodzenie z pustaka betonowego, to koniecznie zobacz ten materiał do samego końca, bo możesz na tym tylko i wyłącznie skorzystać. Zapraszam do oglądania. Otóż co jest takiego wyjątkowego w tych zestawach? No te zestawy są kompletne. To są kompletne zestawy, czyli to są zestawy, dzięki którym usuniesz wykwity, wymyjesz kostkę brukową, przygotujesz swoją kostkę kompletnie, no i zaimpregnujesz daną powierzchnię. Te zestawy podzieliłem na zestawy różnych wielkości, odpowiadające różnym powierzchniom do impregnacji. Począwszy od 120 m2 poprzez 180, 240 m2, 300 m2, 360 m2, 420 m2, 480 m2, 540 m2 i 600 m2. Takich zestawów jest 9. I dzisiaj postanowiłem Ci zaprezentować dwa zestawy. Pierwszy zestaw to będzie zestaw numer 3 na 240 m2 i zestaw numer 6 na 420 m2. Pozwól teraz, że zaprezentuję Ci, co wchodzi w skład zestawu numer 3 na 240 m2. Otóż w takim zestawie na 240 m2 znajdują się 4 opakowania fenomenalnego impregnatu Ston's Lacque K. Słuchajcie kochani, nie trzeba dużo mówić, co to jest za impregnat, jak mocno zabezpiecza kostkę brukową, ogrodzenie betonowe bądź jakieś płyty tarasowe, jak macie, nawet kamień naturalny. Także otrzymujesz 4 opakowania impregnatu Ston's Lacque K. To jest pierwsza sprawa. No mamy jedna, druga, trzecia i czwarta. Do takiego zestawu z miłą chęcią dołożę Ci całkowicie gratis preparat do usuwania wykwitów wapiennych Paving Stone Cleaner. Słuchajcie kochani, o jego popularności i skuteczności nie muszę dużo mówić, możecie sobie sprawdzić to na moim kanale, możecie zobaczyć w internecie opinię o tym produkcie. Dużo nie trzeba mówić, z wykwitami już sobie poradzicie spokojnie, wykorzystując właśnie ten koncentrat i jego dostaniecie w takiej ilości litrowej całkowicie gratis do takiego zestawu. Co jeszcze, bo to mało. Całkowicie za darmo otrzymacie ode mnie 2 litry preparatu do mycia kostki tensji. To jest też koncentrat 1 do 20, to jest taki płyn dwufazowy do ogólnego czyszczenia, usuwania tłuszczu i brudów z kostki brukowej. I otrzymacie do tego zestawu na 240 metrów 2 litry całkowicie za darmo takiego preparatu. Mało tego, żeby jeszcze uatrakcyjnić ofertę, to do tego zestawu dołożę Wam również całkowicie za darmo sprzęt do malowania, czyli dostaniecie wałek, w zależności jaką macie kostkę brukową, czy to jest kostka gładka, czy to jest kostka z posypką, to dostosujemy wałek do Waszej kostki brukowej. Do tego idzie rączka i do tego idzie kuweta, do której możecie sobie nalać impregnatu i spokojnie malować. A żeby jeszcze bardziej wynieść ten nasz zestaw na wyżyny i stał się bardziej atrakcyjny, to słuchajcie, mam dla Was jeszcze mega promocję właśnie do tego zestawu, że do każdego zestawu na 240 metrów dołożę całkowicie gratis, za darmo 5 litrów impregnatu Ston's Lacque K. I to jest zestaw do impregnacji 240 metrów kwadratowych. Za jego cenę właśnie otrzymujecie całkowicie gratis prezenty o wartości 480 zł, kochani. Te wszystkie prezenty, które otrzymujecie, to jest wartość 480 zł są warte te prezenty. Czyli kupujecie zestaw na 240 metrów i otrzymujecie te wszystkie prezenty zupełnie za darmo i nie doliczam do tego ani grosza. A teraz przejdziemy do prezentacji zestawu numer 6 na 420 metrów kwadratowych, w którego skład wchodzą. Zobaczcie. Pokażę Wam teraz, co wchodzi w skład takiego zestawu na 420 metrów kwadratowych. Do takiego zestawu wchodzi impregnat Ston's Lacque K w ilości raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7 dziesiątek impregnatu Ston's Lacque K. 70 litrów to jest impregnat potrzebny do zaimpregnowania 420 metrów kwadratowych. Ale mało, kochani, tego. Do takiego zestawu dołączam całkowicie za darmo preparat do usuwania wykwitów Paving Stone Cleaner. To jest pierwsza rzecz, w ilości 1 litr. To jest całkowicie za darmo. Do tego dołączam 5 litrów preparatu do czyszczenia kostki brukowej. Całkowicie za darmo. Do tych 7 dziesiątek dostajecie preparat 5 litrów tenzji do mycia kostki brukowej całkowicie za darmo. Mało tego, aby dobrze się Wam malowało, otrzymujecie ode mnie kuwetę, wałek i rączkę do malowania w ilości, kochani, razy 2. Całkowicie za darmo. Dwa wałki, dwie rączki i dwie kuwety do impregnacji kostki brukowej. To otrzymujecie za darmo. A żeby jeszcze było tego mało, to na sam koniec Wam powiem, że do takiego zestawu otrzymacie również gratis ode mnie 8 litrów impregnatu do kostki brukowej Ston's Lacque K. To jest, słuchajcie, to jest absolutny fenomen. 8 litrów impregnatu do kostki brukowej, który damy za darmo do tego zestawu. Czyli podsumowując, kupujecie zestaw na 420 m2, w którego skład wchodzi 7 dziesiątek impregnatu Ston's Lacque K i otrzymujecie prezenty o łącznej wartości 720 zł do takiego zestawu. To jest coś niemożliwego, kochani. Kupujecie impregnat na 420 m2 i 720 zł dostajecie w gratisie do takiego zestawu. To są wyjątkowe zestawy. Przypomnę, tych zestawów jest 9 na różne pojemności, przepraszam, na różne powierzchnie, które macie przed domem, czyli zaczynając od 120 metrów, a kończywszy na 600 metrach, macie do wyboru 9 kompletnych zestawów i każdy zestaw ma odpowiednią ilość prezentów w swoim składzie. Także to jest oferta, kochani, nie do odrzucenia, naprawdę. Możecie skorzystać, nie musicie szukać każdego z tych produktów już osobno. Je dostaniecie do naszych zestawów całkowicie za darmo. I mam dla Was jeszcze dwie wiadomości. Pierwsza wiadomość to jest taka, że wszystkie informacje na temat tych zestawów, całe opisy i wszystkie gratisy, które otrzymujecie, wszystkie informacje będziecie mieć napisane w opisie tego filmu promocyjnego. I druga wiadomość jest taka, że ja to chyba kompletnie po prostu zwariowałem. Bo wiecie, co się stało? Postanowiłem, że wszystkie te zestawy wyślę do Was całkowicie za darmo. Coś niesamowitego. Naprawdę wykorzystajcie to. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Życzę Wam, aby Wasza kostka była czysta i prezentowała się naprawdę perfekcyjnie każdego dnia. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.